Trawnik. Symbol porządku, estetyki, idealnej zieleni, marzenie wielu osób. Ale skąd się wzięła idea równo przystrzyżonej murawy? Zanim trawniki stały się synonimem elegancji i luksusu, trawa miała zupełnie inne znaczenie. W języku prasłowiańskim trawa oznaczała coś, co się zużywa, coś, co jest jadalne, przeznaczone na pokarm dla zwierząt, czyli paszę. Sama etymologia sięga jeszcze głębiej do prasłowiańskiego czasownika truti, oznaczającego zużywać, jeść, truć. Od tego samego źródła pochodzą współczesne słowa takie jak trawienie, czyli rozkład pokarmu, czy wydatki. Dawniej mówiło się trawili się, co oznaczało ponoszenie wydatków, czyli symboliczne zużywanie zasobów. Czyli trawa historycznie to nie ozdoba, to coś, co ma być zużywane. I w przeszłości otwarte trawiaste przestrzenie służyły głównie jako pastwiska. Nie kosił ich człowiek, ale zwierzęta. No więc jak to się stało, że dzisiaj to trawa jest ważna, pielęgnowana, nawożona? Sama koncepcja trawników prawdopodobnie wywodzi się jeszcze z wczesnośredniowiecznych osad, w których zakładano wspólne pastwiska. Te trawiaste zagrody pozwalały zwierzętom paść się, zapewniając jednocześnie mieszkańcom dobrą widoczność, dzięki której mogli dostrzec zbliżających się gości lub zagrożenia. Angielski termin trawnik pochodzi od średnioangielskiego słowa, które odnosiło się właśnie do polany i co ciekawe zostało po raz pierwszy odnotowane dopiero w 1540 roku, czyli XVI wiek.
Lawn.
No i właśnie w XVI wieku trawniki zaczęły być bardziej świadomie uprawiane, zwłaszcza przez bogatszych ludzi. Z tym, że te pierwsze quasi-trawniki były często obsadzane nisko rosnącymi ziołami, takimi jak rumianek, tymianek. Niekoniecznie trawą. Były utrzymywane przez wypasanie zwierząt, ale coraz częściej także przez pracę osób zatrudnionych specjalnie do tego. No i tylko zamożni właściciele ziemscy mogli sobie pozwolić na niezbędne utrzymanie. We Włoszech w XVI wieku arystokratyczne ogrody nabierały geometrycznego kształtu. Pojawiały się fontanny, rzeźby, starannie przycinane żywopłoty. Trawnik odgrywał tu rolę tła dla wyrafinowanej kompozycji. W XVII wieku styl ten ewoluował. Przeniósł się głównie do Francji, gdzie powstawały spektakularne ogrody barokowe. Trawnik stał się oznaką prestiżu.
Przystrzyżona murawa w Wersalu symbolizowała dominację nad naturą, a jej utrzymanie wymagało ogromnych nakładów pracy. Estetyczny urok zadbanego trawnika stał się oznaką statusu społecznego. Pod wpływem brytyjskiego krajobrazowego stylu ogrodowego w XVIII wieku trawnik zyskał bardziej naturalny charakter, ale dalej ten ogród był uprawiany w takim bardziej naturalistycznym charakterze. No i dalej pozostawał domeną arystokracji. Dopiero w XIX wieku wraz z rewolucją przemysłową i wynalezieniem kosiarki do trawy w 1830 roku zrewolucjonizowało się podejście do samej trawy. Ten wynalazek umożliwił klasie średniej pielęgnację trawników bez polegania wyłącznie na wykwalifikowanej sile roboczej. Wzrost popularności sportów w XIX wieku przyczynił się do rozpowszechnienia trawników na boiskach sportowych, kortach tenisowych i polach golfowych. W tym samym czasie Ebenezer Howard i Henrietta Barnett propagowali ideę miast ogrodów, w których zieleń miała harmonijnie łączyć się z zabudową mieszkaniową. W latach 30. XX wieku w Wielkiej Brytanii powstały miliony domów na przedmieściach z trawnikami jako obowiązkowym elementem krajobrazu. W Stanach Zjednoczonych moda na trawniki zaczęła się w XIX wieku, a w XX wieku stały się one symbolem suburbiów. Po II wojnie światowej boom budowlany i rządowe programy kredytowe sprawiły, że jednolite, zadbane trawniki stały się standardem przedmieść. William Levitt, twórca osiedli Levittown, o których pisałam na swoim blogu, zapraszam, uważał, że żaden element podmiejskiej społeczności nie wpływa tak bardzo na piękno okolicy jak zadbany trawnik. Dlatego też tak chętnie kojarzymy trawę z domkiem pod miastem. Trawniki wciąż uznajemy za normę, ale czy to nie dziwne, że styl ubioru, architektura, to co nas otacza, zwyczajnie się zmieniły, a my nadal kurczowo trzymamy się koncepcji idealnie przystrzyżonej murawy? Coraz częściej pojawia się pytanie, czy trawnik to konieczność, czy przyzwyczajenie? Pielęgnacja trawnika często wiąże się z użyciem nawozów i środków chemicznych. Jednak ich wpływ na ekosystem, w tym na trawnik, ale przecież i na otaczające środowisko, staje się coraz bardziej kontrowersyjny. Pestycydy stosowane w celu eliminacji chwastów, owadów i chorób grzybiczych Mają dramatyczne skutki dla bioróżnorodności. Nie tylko zabijają to, co potocznie nazywamy chwastem, ale i całą bioróżnorodność, w tym owady, które są podstawą łańcucha pokarmowego. Badania dowodzą, że amerykańscy właściciele domów potrafili stosować nawet 10 razy więcej pestycydów na hektar niż rolnicy, co przyczyniło się do zatrucia dziesiątek milionów ptaków. Niestety w niektórych stanach dalej obowiązują rygorystyczne przepisy zobowiązujące mieszkańców do utrzymywania równo przystrzyżonej trawy. Na szczęście w wielu krajach wprowadzono przepisy ograniczające ich stosowanie. W 2008 roku rząd Ontario przyjął ustawę zakazującą stosowania i sprzedaży środków chemicznych do celów kosmetyki trawnika. W Wielkiej Brytanii organizacja Plant Life promuje inicjatywę No Mow May, zachęcającą mieszkańców do rezygnacji z koszenia trawnika w maju, aby umożliwić rozwój różnorodnych roślin i zwiększyć ilość nektaru dla owadów zapylających. Wiele krajów, takich jak Szwecja, Dania czy Norwegia, wprowadza regulacje ograniczające stosowanie pestycydów, aby chronić środowisko i zdrowie obywateli. Dziś wiemy, że trawniki są ekologicznie jałowe. Podlewanie trawnika o powierzchni 200 m2 może wymagać nawet 2000 litrów wody. W wielu suchych regionach zaczyna się wprowadzać ograniczenia w podlewaniu trawników ze względu na niedobory wody. Mieszkańcy są zobowiązani do ograniczenia nawadniania swoich trawników, a ich intensywne koszenie coraz częściej jest zakazywane.
Dlaczego?
Ponieważ tak rygorystyczne koszenie prowadzi do zwiększania liczby owadów uważanych za szkodniki oraz roślin wywołujących alergie. To właśnie rzadziej koszone trawniki sprzyjają większej bioróżnorodności i mogą ograniczać występowanie niepożądanych gatunków. Dlatego coraz częściej zamiast nich powstają łąki kwietne, ogrody deszczowe i przestrzenie, które żyją własnym rytmem. W obliczu rosnących problemów z dostępnością wody i spadkiem bioróżnorodności coraz więcej miast, zarówno w Polsce, jak i na świecie, decyduje się na zastępowanie tradycyjnych trawników łąkami kwietnymi czy ogrodami deszczowymi, które są o wiele lepsze dla środowiska, a tym samym dla nas. Czy nasze miasta będą zielone prawdziwie, czy tylko z pozoru? To my zadecydujemy, czy pozwolimy naturze wrócić do miasta i to Ty zadecydujesz, czy Twój trawnik naprawdę musi być taki idealny. Jak?